Siema, z tej strony Radio, jesteśmy na mapie Wołokołamsk w ustawieniu tym dziwnym trochę. Lepsze jest to ustawienie z trzema bazami po środku, ale leci. Lecimy powolutku. W zasadzie to szybko jeździć nie będzie. Bardziej się zastanawiam, jakim cudem Amerykanie są z, z Niemcami po jednej stronie. Widocznie Bóg tak chciał. Pr, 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 pr. Mhm, M dziesięć. Nic ciekawego. Ameryka, fuck yeah. Mam nadzieję, że chociaż Panzer Trzenka moja będzie w stanie wytrzymać, nie wiem, z jeden strzał. Mm, tak dużo widać. Dobrze, nasza baza wygląda spokojnie. Jeszcze. O Jezusie. Gazu, gazu, gazu. Szymek gazu. Wbijemy się w środek wioski i tyle nas będzie widzieć. Znaczy, taką cichą mam nadzieję, prawda? No jak będzie, to się już okaże. Co? Dobra, zrobi, zrobimy ten, tego. Zasadzkę. No na kurde strzelam! Naprawiajcie te gąsienice. Cholera jasna.
Huh! Matko bosko, co się dzieje? Nawet nie wiem, czy ten po prawej ode mnie to w ogóle żyje jeszcze. Taki chaos bitewny, że matko bosko. O Jezu, i skąd był? To był pewnie ten obok. No jakże. No cóż. Ale nie powiecie, że nie było fajnie. A było. Było kurwa. <laughs> Nie no, lecimy teraz Churchillem. No marderów jakoś tak zbytnio nie chcę brać. Trochę będziemy jechać, no ale... To było piękne. <laughs> Stoisz po środku wioski. No zasa- zasadzka jak się masz, no. Ja cię, a strzela na pałę, może mi się uda trafić. Nie, no po prostu dam gazu i tyle. Kawulec, T trzy czwórka, co jeszcze wyjechała jedna. Pięknie. Jakbym jeszcze tego zdjął w końcu, jakby tamten się zapalił, co przejeżdżał obok. Po prostu byłoby tak pięknie, jakbym zdążył jeszcze się wycofać. Wyjechać jeszcze raz. Albo ustawić się po drugiej stronie chałupki i tylko czekać na nich. Ale cóż. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no. Zdjąłem trzech. Było warto, naprawdę było warto. Dobra, jedziemy na B. Ciućka mi tak łatwo nie ubiją. Mam nadzieję. Ciuciek mocny, ciuciek twardy. No jedź, cholera jasna, no. Gdzieś siedem kilometrów na godzinę. Ja wiem, że tędy łatwiej. Tędy właśnie, no ale cholera jasna, chcę podjechać tu. Chciałem jechać po prostu prosto. Po prostu prosto. No jedź w mordę kopane. No to kurwa siema.
Co się dzieje? Teraz prawie osiemset expa, czy tam... No z osiemset expa to nabiłem samym staniem. Nie wnikam. Dobra, marderem się ustawię i będę tylko czekał na nich, cholera. Stanie się w lesie i tyle. Chociaż naprawdę, tak naprawdę oni nie będą nawet musieli podjeżdżać tu. O, o, o. No chodź tu. Zapłacisz mi za to, chamie. Pal się. No. Pięknie. Obrona! Bliec. Pięknie. Tak się broni, kurna. Nie ma. Żaden nie przejedzie. Jeszcze ciebie, chamie, ubiję. Albo i nie, no, drugi mnie ubił jeszcze. Gdzie on stał? Przy chałupach, okej. Będę wiedział. A, już marderku, chodź. Jeszcze dwóch. Klęska, ale z jaką klasą, słuchajcie. Mało bitew jest tak rozwojowych, w, że tak powiem, w fabule. Po-, poeci mogliby pisać wiersze o tej bitwie. <laughs> Nie no, naprawdę bitwa jest wspaniała. Jeśli chodzi o akcję i, i te wątki. I ci bohaterzy! Scharakteryzuj bohatera, matura dwa tysiące siedemnaście. No. dwa tysiące siedemset dziesięć w porównaniu do reszty, no.
Nie wnikam, no, prawda? A, i jeszcze jedna rzecz. W niedzielę, czyli jutro. Czy zależy, kiedy się jeszcze materiał wyrendruje na YouTubie. Będzie mały specjal. Z okazji trzech tysięcy widzów oczywiście, za co wszystkim wam dziękuję i polecam się na przyszłość, prawda? No. Tak więc będzie specjal i będzie coś do wygrania. No. Na pewno będzie warto wpaść i zobaczyć, co tam przygotuję. No i to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Hej!